Witam, w dzisiejszym filmie chciałem pokazać zużycie energii w miesiącu październik dla mojej pompy sprowadzonej z Chin. Pompa Sunrain BLN-012TC1 o mocy 12 kW. Zachęcam do zapoznania się ze statystyką. Na tym slajdzie widzimy wykres miesięczny zużycia energii. Jest to zużycie energii na każdy dzień w miesiącu październik. Dane zostały pobrane z modułu Wi-Fi. Na tym slajdzie widzimy temperaturę zewnętrzną. Tutaj dla każdego dnia jest to temperatura średnia dobowa dla całego miesiąca oraz widzimy wilgotność powietrza. Też średnia dobowa dla każdego dnia. Na tym slajdzie postanowiłem ukazać dane takie jak temperatura zewnętrzna, jak i zużycie energii elektrycznej przez pompę. I tutaj to jest zależność po prostu zużytej energii do temperatury, jaka panowała na zewnątrz. I tutaj, jak widać, najwyższe zużycie energii było w dniu 18 października. Tutaj było około 18 kWh zużyte. Zresztą zaraz to pokażę. Tutaj wyjdę z prezentacji w ten sposób. I tutaj dla właśnie 18 października zużycie to było 18,09 kWh, a temperatura średnia dobowa w tym dniu to było, przyjmijmy, że 3 stopnie, 3,1. I w tym dniu pompa pierwszy raz robiła defrost.
bo widziałem, że parownik jest już taki zaszroniony i w pewnym momencie nawet nie zdołałem tego uchwycić niestety na filmie, ale był to moment i po prostu woda ściekła z tacki ociekowej i było po defroście. Postaram się jeszcze w późniejszych okresach tam złapać moment defrostu, nagrać to i pokazać Państwu, jak to wygląda. No ale mówię, w tym dniu to był najzimniejszy dzień. Tam ogólnie temperatura to doszła do minus 2,5 stopnia bodajże o 7 rano. A tak to wszystko można sobie tutaj zobaczyć. Tak jak mówię, to było najwyższe zużycie 18,09. Tutaj pompa była wyłączona na 2 dni. Temperatura powietrza średnia była 19,6. Więc tak to przedstawia się na tym wykresie. Na dalszym slajdzie jest to całkowite zużycie energii w miesiącu październik. Tutaj też pobrane dane z modułu Wi-Fi, czyli całkowite zużycie wyszło 267,78 kWh, jak widać. Natomiast tutaj przedstawiony jest koszt energii za ten miesiąc. Tutaj proszę się nie sugerować tymi jednostką dolara, ponieważ w tym programie dla tego modułu Wi-Fi, tego licznika, po prostu nie można wybrać waluty polski złoty. Natomiast można wprowadzić swoją wartość dla stawki, dla jednej kilowatogodziny. Ja wprowadziłem tą wartość jako 76 groszy za jedną kilowatogodzinę. I tutaj jest po prostu to przeliczone, natomiast ta jednostka niestety zostaje. Ale to ogólnie ta wartość jest już podana w złotówkach. Czyli za cały miesiąc koszt energii zużytej przez pompę wynosi 203 zł 51 groszy. Z tym, że trzeba pamiętać, że ja akurat mam u siebie w domu taryfę G12W i tam jest taryfa, stawka dzienna i stawka nocna. I ja tutaj po prostu policzyłem to całościowo jako stawkę dzienną, czyli te 76 groszy, czyli ogólnie koszt będzie jeszcze niższy niż te 203 zł, no bo to nie uwzględnia tutaj taryfy nocnej. Ale przyjmijmy, że to jest po prostu maksymalnie, ile mogła pobrać za tyle pieniędzy stawka maksymalna. I jeśli chodzi o podsumowanie, miesiąc październik 2023, czyli ilość zużytej energii w tym miesiącu to jest 267,78 kWh. Koszt zużytej energii to jest 203 zł 51 groszy. I tutaj, tak jak wspomniałem, liczone, że za 1 kWh płacimy 76 groszy. Średnie zużycie energii wyszło 8,63 kWh. Temperatura wyjściowa wody, czyli taka po prostu nastawa wody na pompie, to był ten przedział, czyli 33-34 stopnie, z tym, że większość to było 33 stopnie, 34 to było właśnie w tym zimniejszym dniu, ale ogólnie rzecz biorąc to temperatura oscylowała w tym zakresie. Tam nawet schodziłem do 32 w takie cieplejsze dni. Natomiast temperatura w domu waha się w tym przedziale 22-23 stopnie. Tam może 21, 8, 7, ale przeważnie oscylowała w granicach 22-23 stopnie. Ogólnie, żeby było komfortowo i przyjemnie.
Tutaj jeszcze chciałem powiedzieć, bo nie zaznaczyłem tego tutaj w slajdzie, jeśli chodzi o oszczędność na ten miesiąc, na ten dany miesiąc, październik, to porównywałem zapiski z zeszłego roku, znaczy w sumie, no tak, z zeszłego sezonu, mogę powiedzieć, zimowego, czyli za sam miesiąc październik w zeszłym roku spalony ekogroszek, ilość spalonego ekogroszku wahała się w granicach 200 kilo, czyli na sam miesiąc październik w zeszłym roku, i to tylko było grzanie już centralnego ogrzewania bez CWU. Zużycie ekogroszku wynosiło 200 kilo. I licząc, że worek ekogroszku, czyli worek 20 kilo po cenie 50 zł, czyli zużyto 10 worków, czyli przyjmijmy, że koszt ogrzania domu w zeszłym roku ekogroszkiem to było 500 zł. Natomiast jak widzimy dzisiaj, koszt zużytej energii to jest 203 zł 51 groszy. Z tym, że to mówię, to wyjdzie na pewno taniej, ponieważ nie jest uwzględniona taryfa nocna. Tak samo tam w weekendy też jest sobota, niedziela i święta też jest całymi dniami jako taryfa nocna, czyli ta tańsza. Czyli jak już widzimy w porównaniu do zeszłego roku jest taniej o około 300 zł. Więc na ten miesiąc mogę powiedzieć, że jest oszczędność 300 zł i zero chodzenia do piwnicy i czyszczenia pieca itp. itd. Więc tak to wygląda. Przedstawiam czyste dane, bez żadnej fikcji. To, co po prostu zarejestrował miernik, moduł.
W ten sposób przedstawiłem. Nie mam zamontowanych żadnych ciepłomierzy itp. Itd., bo uważam, że to jest bez sensu. Po prostu bo widzę po zużyciu energii. Mogę przedstawić takie dane i tyle. Jeśli chodzi o jakieś tam pytania, proszę pisać w komentarzach. Zawsze postaram się odpowiedzieć. Zachęcam też do oglądania moich poprzednich filmów, w których to opowiadam o pompie ciepła i sposobie montażu jej. Dziękuję i pozdrawiam. Do następnego.